Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy. Witam Was po dłuższej przerwie. Moi drodzy, lecimy z czytaniami. Czytanko dla raków na lipiec, na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. I tak, związki, single i na końcu sobie robimy strefę mm, finansową. Moi drodzy, te osoby, które są w związkach, Wy prawdopodobnie będziecie chciały odbudować Wasze relacje w miesiącu lipcu. Jeżeli były między Wami jakiekolwiek sprzeczki czy um, różnego rodzaju problemy, Wy będziecie prawdopodobnie chcieli odbudować te relacje. Może być też tak, taka inna informacja dla osób, które praktycznie już się roz, rozstają, jeszcze nie podjęły tej ostatecznej decyzji, ale praktycznie może już ta decyzja zapadła, albo jest wiadomo, że się, że się rozstaniecie, to będziecie chcieli budować te relacje bez waszego partnera bądź partnerki. Ale to bardziej będę mówiła, omawiała w singlach. Czyli teraz tak, raki będą chciały odbudować relacje w miesiącu lipcu. I co Wy macie we wyzwaniu? Macie kartę piątki denarów. Ja tej karty bardzo nie lubię. To jest taka karta e, takiego żebraka, która wręcz błaga tutaj na litość. E, tutaj chodzi o biedę. Tutaj jest bieda na każdym poziomie, czyli jeżeli chodzi o uczucia, jeżeli chodzi o finanse, e, czy o jakąkolwiek inną sferę życiową, to tutaj jest bieda. I teraz uwaga, ta karta jest na, na pozycji wyzwania, czyli takie lekcje do przerobienia, czyli albo Wy błagacie e, tego waszego partnera bądź partnerkę, teraz omawiamy związki, czyli prawdopodobnie o uczucia, no mogą być też również e, sprawy finansowe, tak, tutaj takie żebranie, błaganie, e, nawet takie manipulowanie tą taką, e, takim robieniem z siebie ofiary. I teraz tak, Wy musicie dopasować, czy to jest mowa o Was, czy to jest mowa o Waszym partnerze bądź partnerce. Bo to może Wasz partner bądź partnerka robi to z Wami, tak? Ciągle tutaj e, od Was czegoś wymaga, ciągle od Was e, żebrze, ciągle jej czegoś jest mało, bo to jest karta biedy, czyli ciągle na coś narzeka, że jest e, tutaj jej mało i potrzeba więcej. I trzeba tutaj wyznaczyć granice, albo to Wy musicie wyznaczyć sobie te granice, żeby przestać być takim wobec tego partnera bądź partnerki, albo musicie wyznaczyć te granice waszemu partnerowi bądź partnerce. Pamiętajcie, że tutaj jest chęć odbudowy, tak? Tu wy, wy wchodzicie z tą energią gwiazdy, wy tutaj chcecie budować na nowych fundamentach, czyli nie możecie budować na tym, co było kiedyś stare, bo prawdopodobnie to była przyczyna tych konfliktów, największą przyczyną waszych konfliktów. I teraz tak, zastanówcie się, te osoby, które e, mają problem z Jakby pokazywanie uczuć, tak? Bądź przyjmowaniem tych uczuć. Czy to jest warte, aby to wszystko tutaj naprawiać? Bo jeżeli wy nie będziecie umieli na przykład otworzyć się na tą osobę uczuciowo, bądź będziecie musieli żebrać od tej partnera bądź partnerki, żeby te uczucia wam okazała, czy to jest tego warte? Tutaj chodzi o to, żeby te granice wyznaczyć, żeby budować na, na, na in, tak jak powiedziałam, na innych fundamentach niż tutaj, co było zburzone. Także zastanówcie się dobrze, jak wy będziecie chcieli, żeby ten związek wasz wyglądał po odnowieniu go, po przerobieniu tego, co was bolało, co wam się nie podobało, bo tu jest chęć odbudowy. Czyli wyznaczenie waszych granic jest waszą lekcją, to jest wasz challenge tak zwany. I teraz tak, jaki tutaj jest, jaka to jest przyczyna? Piątka mieczy, czyli taka porażka, taka przegrana, czujecie się przegrani. To prawdopodobnie chodzi o waszego partnera, że to ten partner wasz jest prawdopodobnie taki może mniej uczuciowy, bo tutaj chodzi o, o związki, tak? I tutaj nie możecie jakby, domagacie się tej, tej większej atencji od niego, bądź od niej. Ale to też może być również wasza porażka. To też może być wasza porażka, że to wy nie, umie, nie umiecie się otworzyć, że to wy nie potraficie się zmienić i wam ciągle jest czegoś mało, że nie potraficie, potraficie docenić tej osoby, co dla was robi. Też tak może być. Pamiętajcie, kochani, to jest czytanie ogólne, naprawdę to jest taka mieszanina energii. Ja staram się po prostu wszystkie informacje wyciągnąć, które ja tutaj widzę. Wy, musi, wy musicie sobie dopasować to do, do swoich sytuacji, do waszych partnerów i do siebie samych, tak? Bo siebie samych znacie najlepiej, także będziecie wiedzieli, o kim tutaj jest mowa. I teraz tak, co jest przyczyną tego? Dziesiątka kielichów, tak jak mówię, bardziej tutaj chodzi o te uczucia niż jakieś tam sfery finansowe. Tutaj jest bardziej to takie błaganie o przytulanie, o pocałunki, o taką bliskość między wami. To jest jakaś porażka w tym związku i być może o to były kłótnie i tutaj chcecie to odbudować. Bo dziesiątka kielichów mówi o tym, że mm, to jest bardzo dobra karta, tylko to jest akurat też na pozycji problematycznej, czyli tak jak tutaj widzicie, to jest tak rodzinnie. Te karty są bardzo spójne. Tutaj jest tak bardzo rodzinnie, jest kominek, jest piesek, jest kotek i tego, i tego wam właściwie brakuje, tak? Tego albo sami, tak jak mówię, albo wy nie możecie się otworzyć, albo wam jest tak ciężko, nie jesteście nauczeni okazywania tych uczuć, że Wasz partner po prostu od Was ucieka. Ale zdając sobie sprawę, że Wy jesteście żywiołem wody i tutaj są te uczucia, to bardziej bym mówiła o tym, że to ten partner jest taki chłodniejszy. Ale tu mówię, to trzeba tu energię odwracać. Także tutaj jest, to jest taką Waszą porażką. Wy byście chcieli coś innego. I teraz tak, dążenia. Wasze dążenia w tym miesiącu jest, to jest Królowa Mieczy. Czyli tutaj będzie dokładna analiza w tym miesiącu. To, czego Wy oczekujecie od siebie samych, od związku, od Waszego partnera. Tutaj będzie głęboka analiza i tu będą również cięcia. To, to jest karta również odcina, odcinania się od, od pewnych rzeczy, od wyznaczania granic. Czyli raki będą chciały bardziej, tak mi się wydaje, sprecyzować yy, swój po prostu jakby wyobrażenie tego związku, tego partnera i będą chyba do tego dążyły. One są zmęczone, to co było między Wami, to było w jakiś sposób dla Was porażką. Oczywiście nie wszystko, bo na pewno były takie chwile, które były dla Was bardzo miłe. Ale wracając do dziesiątki kielichów, jest to karta, która mówi, że w związkach jest dobrze, ale jakby już nie będzie niczego lepiej, tak? Gdyby to było na zasadzie poznawania się dopiero, to dziesiątka kielichów by mówiła o tym, że, że to jest spełnienie marzeń i że będzie tylko lepiej. Natomiast e, jeśli chodzi o związki, które są już powiedzmy, e, trwają już dłuższy czas, e, bądź są wieloletnie, to ta karta mówi, że lepiej być nie może. Czyli tak jak było teraz, tak naprawdę będzie zawsze, więc nie można się spodziewać tutaj jakichś fajerwerków. Czyli tutaj są te lekcje do, do, do przerobienia, czyli tutaj wyznaczenie granic. Co przychodzi do Was w najbliższej przyszłości? Jest to paź kielichów. Tutaj, no tutaj to się wiąże z tą odnową, czyli jakieś romantyczne chwile, jakieś zapraszanie pewno do kina, do restauracji, czy na jakieś wycieczki. Tutaj już ten, Polska się już otworzyła, Irlandia niestety dopiero się tak naprawdę wychodzi z lockdownu, tutaj jeszcze nie ma wszystkiego otwartego, no ale już niedługo. Tutaj ta karta mówi właśnie o tym, że tutaj będziecie chcieli zacząć wychodzić gdzieś, wyjeżdżać, zapraszać tą osobę, spędzać razem romantyczne chwile. Czyli tutaj będzie ta naprawdę taka chęć odbudowy. Czyli tutaj pewno po przeanalizowaniu tego całego związku, to co wy chcecie, czego wy nie chcecie, prawdopodobnie będziecie chcieli to wdrożyć w życie. No to jest bardzo fajne. Tylko zwróćcie uwagę na tą piątkę denarów, żeby wyznaczyć te granice, żeby nie budować e, tej odnowy na tych samych fundamentach, co było już kiedyś. To jest waszym wyzwaniem, żeby nie było tej kolejnej porażki. Jeżeli czujecie się na tyle silni i wiecie, że po prostu jesteście w stanie przez to przejść, no to jak najbardziej próbujcie. W Waszych możliwościach tutaj macie również karta umiarkowania, czyli równowagi, czyli jest ta możliwość, że Wy możecie dojść do porozumienia, możecie dojść do takiego punktu równowagi w tym związku. To, co przychodzi do Was z zewnątrz, to jest karta pustelnika. Ta karta się łączy mi tutaj właśnie z kartą Królowej Mieczy, tak? Ta karta nam mówi o tym, że musicie po prostu wejść jakby troszkę w głąb siebie, przemyśleć pewne sprawy, pomedytować, żeby wiedzieć, czego Wy chcecie, czego Wy oczekujecie od tego związku i wtedy zacząć po prostu odbudowę. Natomiast tutaj Wasze oczekiwania bądź Wasze nadzieje, bądź jakby obawy, to Wy się obawiacie, że, że ten kielich, który tutaj jest, być może nie, nie będzie jakby dla Was osiągalny. Wy macie tutaj tą podstawę, te trzy kielichy, ale Wy chcecie ten czwarty. I teraz pytanie, czy to nie chodzi o to, że Wy będziecie się bali, że to ta osoba będzie, będzie jej ciągle czegoś mało, bo dosłownie ta karta mówi nam o tym, że Wy nie chcecie tych trzech kielichów, że on Wam nie wystarcza, wystar-, wystarcza, przepraszam. I teraz Wy chcecie sięgnąć po ten czwarty. I, i to jest właśnie ta karta dążąca do tej piątki denarów. Czyli, że Wam albo tej osobie ciągle będzie czegoś mało, ciągle będzie coś przeszkadzało i jakby nie będziecie umieli docenić tej drugiej osoby. Jedno z Was nie będzie umiało docenić tej drugiej osoby i ciągle będzie jej mało. Natomiast jaki jest rezultat prawdopodobny na dzień dzisiejszy? Jest to Król Denarów, czyli stabilizacja, bardzo fajna karta, czyli jeżeli Wy faktycznie przemyślicie te pewne rzeczy, które, których Wy nie chcecie, żeby były w Waszym życiu, w Waszym związku, to jest duże prawdopodobieństwo, że podczas ciężkiej pracy i przejściu jakby próby przez, ten, przez to wyzwanie, czyli wyznaczenie pewnych granic, żeby nie było tego samego rezultatu, co tutaj wcześniej, czyli tej porażki, jesteście w stanie przejść przez to, zbudować coś na lepszych fundamentach, coś silnego i stałego. Także dużo trzeba energii w to włożyć, bo tutaj widzę, że jest ten wysiłek, ale jest ta możliwość na osiągnięcie tego celu, także bardzo fajnie. Natomiast karta rady, karta wisielca, która mówi, że trzeba spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, coś, trzeba na to więcej też również czasu, także nie spodziewajcie się tutaj jakichś fajerwerek od razu, bo na to, na to, żeby zmienić pewne rzeczy, no to jest potrzebny czas, bo, bo to jest po prostu coś, co cały czas było i to trzeba zmienić, to dlatego się nazywa wyzwanie.
Czyli potrzeba na to czasu, żeby po prostu te jakby stare programy z, z nich zrezygnować albo no po prostu mm, nie to, że się wyprzeć, bo, bo to nie jest dobre. Źle to ujęłam. Nie chodzi tutaj o wyparcie, tylko chodzi o to, żeby przeprogramować się, przetranspo-, przetransformować się, tak? Na to, na to jest wymagany ten czas. I pod spodem macie tutaj również diabła, który mówi o tym, że no to nie będzie łatwe, to nie będzie łatwe, tutaj mogą być pewnego rodzaju jakieś tutaj problemy, tak? Jakieś manipulacje, jakieś pokuszenia, wiadomo, ale jest naprawdę ten potencjał i jest możliwy pozytywny rezultat. Dobrze, kochani, dziękuję związkom, zapraszam single. Moje drogie single, te osoby, które są świeżo po rozstaniu, będą chciały odbudować swoje życie, tak? Swoje życie na nowo. Może być też tak, że być może macie już kogoś na oku, być może wiecie, z kim byście chcieli budować nowe relacje. W każdym bądź razie, jeżeli ten poprzedni związek był trudny, to również tutaj widzę, że jest ta siła taka, jest motywacja, wy będziecie chcieli odbudować ten związek. I teraz tak, to co wy macie tutaj we wyzwaniu, czyli to jest piątka denarów, tak jak już mówiłam, w związkach jest to takie błaganie, takie żebranie. Tego trzeba się wyzby-, wyzbyć, tak, żeby nie być tą taką ofiarą. Nie czuć się ofiarą i przestać po prostu prosić innych o pomoc, błagać o litość, o trochę uczucia, czy, czy o coś, czy o cokolwiek innego. Taką widzę tutaj energię w, w rakach. Ale pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, tak? Czyli no tutaj te, te raki ewidentnie mają problem z tym, że mają taką trochę, grają taką rolę ofiary i z tego trzeba wyjść, żeby móc odbudować, zacząć budować coś na nowych fundamentach, żeby ta, tego innego mężczyznę przyciągnąć do siebie, tak? I teraz tak, wasz związek był porażką e, poprzedni e, i tutaj jest, dlatego też jest ta taka motywacja i chęć odbudowy, ale nie przejmujcie się tym, ponieważ widzę, że tutaj przychodzi coś do Was fajnego, paź kielichów, czyli e, nowa energia, nowy mężczyzna, e, jakieś tutaj wspólne wyjścia, zaproszenie gdzieś tam na, na jakieś imprezy czy na kolację, czyli ktoś tutaj ob-, obok Was będzie się kręcił, także nie przejmujcie się tym, tylko wyzbyjcie się tego takiego narzekania i błagania i brania ludzi na litość, bo z tego nic dobrego nie wyjdzie. I teraz tak, tutaj wy, jakiś zawód tutaj widzę, był miłosny, tutaj jest dziesięć kielichów, czyli prawdopodobnie wiązaliście z tą osobą, z tym poprzednim partnerem jakieś Jakieś plany, tak? Takie dłuższe, czyli małżeństwo, e, dzieci, no być może już stworzyliście rodzinę i myśleliście, że to będzie tak do końca życia i tutaj coś tutaj Wam nie wyszło i tutaj było, okazało się, że to było porażką i teraz e, Wy będziecie chcieli e, w tym miesiącu przeanalizować wszystko, co było do tej pory, zrobić gwałtownie, gwałtowne cięcia w Waszym życiu e, i po prostu stworzyć taką nową wizję was, siebie, tak? I waszego takiego związku, jakbyście chcieli, żeby on wyglądał. Dosłownie. I to, co tutaj było tą porażką, jest możliwe do osiągnięcia, jeżeli wy wyjdziecie z tej roli ofiary. Pamiętajcie, że ofiara zawsze idzie w, w parze z katem, dosłownie. Czyli zawsze znajdziecie innego, innego kata. Ja nie mówię, że tutaj ten mężczyzna was katował, no możliwe, że tak było, ale no aż takich energii tutaj nie widzę, tylko chodzi mi o to tutaj, że po prostu przyciągniecie podobną energię, podobnego mężczyznę i te problemy, które tutaj były z tym mężczyzną, po prostu jakby na nowo się pojawią, bo to nie będzie przerobione, czyli w momencie, kiedy wyjdziecie z takiego e, pola bycia ofiarą, z tej takiej energii, to wszystko się u Was zmieni, ale tutaj musicie to wszystko dobrze przeanalizować, to jakbyście chcieli, żeby was, wasz związek wyglądał, żeby jak wasz partner, żeby wyglądał i ogólnie całokształt tego związku, was razem, co byście chcieli razem robić, jak spędzać czas, musicie mieć to też jakby w głowie. Nie wiem, te osoby, które lubią gotować, żeby partner bądź partnerka też miał takie skłonności do kulinariów, czy na przykład do, do podróżowania, żeby był ten taki wspólny aspekt. Ja wiem, przeciwieństwa się przyciągają, ale czasami jest tak, że no, jeżeli są zbyt duże jakby odległości, to te przeciwieństwa też nie będą razem jakby nie będą razem współdziałać, o, na tej zasadzie. I teraz tak, jest możliwość dojścia do umiarkowania, czyli do, do waszej takiej, takiej kondycji psychicznej i, i, i fizycznej po tym poprzednim związku do równowagi. Tylko tutaj trzeba znowu ponownie to, co przychodzi z zewnątrz, karta pustelnika, czyli to się mi tutaj łączy z kartą Królowej Kielich, Królowej Mieczy, przepraszam, czyli takie wejście w siebie, przeanalizowanie, zrobienie gwałtownych cięć, nowe, stworzenie nowej własnej osoby, nowego wizerunku związku, partnera i tak dalej. Tylko tutaj jest takie małe uprzedzenie, bo to jest pozycja waszych obaw bądź nadziei, tak? I ta karta mówi czwórki kielichów o tym, abyście czasami też za dużo nie wymagali, ani od siebie, ani od tej osoby, bo no, czasami może, wasze wyobrażenia mogą być zbyt wysoko przesadzone, tak? I mogą się jakby przy zetknięciu z realiami mogą się po prostu jakby nie zrealizować. Ale to, co jest, jeżeli chodzi o wynik, czyli o Króla Denarów, jest to jest możliwość stworzenia czegoś fajnego, być może z tym mężczyzną bądź kobietą, która tutaj jest obok, obok Was i możecie z tą osobą gdzieś spędzić razem takie romantyczne chwile, wyskoczyć gdzieś do kina, czy pojechać w jakąś krótką podróż, spędzić razem po prostu ten czas. Jest możliwość na zrealizowanie i stworzenia takiego związku stabilnego. Także to jest bardzo fajne. Pamiętajcie również, żeby, wró- żeby wrócić do tej równowagi i po tym, co tutaj, po tej porażce, która tutaj mi się pokazała, to tutaj potrzeba czasu. Potrzeba czasu, trzeba spojrzeć wszystko z innej perspektywy, żeby stworzyć nową siebie. Nowego bądź nową siebie, tak? Jest to bardzo ważne. Tutaj mogą być takie pokusy. Karta diabła jest tutaj pod spodem, czyli może tutaj Was jeszcze tak ta energia stara, energia jakby chcieć jeszcze utrzymać Was w, no, w tym po prostu, w, te, w tej starej strukturze. Wiadomo, że na zmiany trzeba czekać, także tutaj chciałabym, abyście dali sobie więcej czasu, żeby to nie było takie hop-siup, żebyście po prostu, jakby tutaj jest ta czwórka kielichów, jest to wyraźnie pokazane, żebyście nie, nie mieli takiego zawodu, tak? Żebyście, żeby te oczekiwania nie były takie zbyt duże. Małymi kroczkami po troszku i widzę sukces, moi drodzy. Dobrze, teraz przechodzimy do finansów. Karta Gwiazdy mówi o tym, że być może czeka na Was nowa praca w lipcu bądź powrót do pracy. Tutaj e, silna motywacja odbudowywania tych finansów, to co było utracone, czyli po tej kwarantannie, jeżeli te e, Wasze finanse upadły w jakikolwiek sposób, to tutaj będzie, tutaj będzie chęć odbudowy i to będzie taka fajna, szybka energia. Waszym wyzwaniem jest to, żeby tutaj nie jęczeć, za przeproszeniem, nie jęczeć, nie wchodzić w, ro- w rolę ofiary, nie błagać, nie żebrać o pieniądze, tylko żeby mani- manifestować te pieniądze, tak? Bo tutaj, kiedy będziecie myśleli o tym niedostatku, to jest bardzo ważne. Jeżeli będziecie myśleli o tym niedostatku, to będziecie przyciągać ten niedostatek. Tutaj trzeba zmienić ten program, który wy macie. I to jest fajne, że wy tutaj przeanalizujecie, bo tutaj macie kartę analizy na ten miesiąc i różnych cięć, czyli prawdopodobnie podejdziecie do spraw finansowych bardzo rozsądnie, bardzo rzetelnie i będą tutaj cięcia. Cokolwiek Wam będzie niepotrzebne, a macie kłopoty finansowe, będziecie to odcinać i będzie to zrobione w taki bardzo przemyślany sposób, sposób, tak? Nie będzie tutaj jakby też, że będziecie wiedzieli, że te pieniądze nie będą wyciekały gdzieś, że będziecie trzymali te pieniądze pod kontrolą i to jest bardzo fajne. I tutaj przez to, że tutaj jakby tutaj te fundamenty tych, tych pieniędzy zostały zaburzone, to tutaj wpłynęło to na waszą rodzinę, tak? Czyli na ten wasz dom rodzinny. To stało się jakby też taką porażką dla was w jakiś tam sposób, czuliście się tacy bezbronni, przegrani, to było coś niezależne od was, to się działo na ca- w całym, na całym świecie, tak? I to tylko nie wy mieliście taką sytuację, ale i po prostu miliony innych ludzi na całym świecie. Także tutaj wasza rodzina w jakiś sposób ucierpiała, może macie jakieś kredyty, czy jakieś inne problemy i to po prostu was troszkę pogrążyło i stąd teraz macie tą taką energię i power, i motywację, żeby powstać z tego wszystkiego, ale mówię, trzeba się wyzbyć tej energii niedostatku, tej takiej biedy, to jest dosłownie karta biedy. Trzeba manifestować te pieniądze, tak? Trzeba dobrze przeanalizować wasze finanse i zrobić cięcia, to co jest niepotrzebne na dzień dzisiejszy, po prostu um, dać sobie z tym spokój i poczekać, aż wrócicie do większej stabilizacji. Jest również możliwość przyjęcia jakiejś nowej oferty pracy. Tutaj pokazuje mi się paź kielichów, czyli ktoś przychodzi do Was z jakąś ofertą, z jakimś zaproszeniem, być może na rozmowę kwalifikacyjną, bądź może jeśli chodzi o jakieś sprawy dotyczące jednej firmy, może chodzi o jakieś awanse, a może tutaj jest po prostu informacja, że Wy wrócicie do tej pracy. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. I teraz tak, jest możliwość uzyskania tej równowagi po tych trudnych przejściach finansowych. Tutaj co przychodzi z zewnątrz, również karta przemyślenia, tak? Wejścia w głąb siebie, przemyślenia pewnych informacji, przeanalizowanie. Ta karta mi się bardzo łączy z kartą Królową Mieczy. To, co Wam jest niepotrzebne na dzień dzisiejszy, nie kupujemy. Musimy trochę odczekać, odbudować finanse i dopiero wtedy. I teraz tak, żebyście nie oczekiwali też również za zbyt dużo, żebyście się na tym też nie przyjechali. Tutaj macie trzy kielichy, Wy tutaj będziecie chcieli coś jeszcze więcej uzyskać niż Wam być może się należy. Może, to, może i tak należy się ten kielich, tylko trzeba tak ostrożnie, bo w zależności jak, jak sytuacja w Waszej firmie, w której pracujecie, wygląda, żeby nie było też tak, że to może Was bardziej pogrążyć, ta, ta taka, taka chciwość, tak, bo tutaj macie ten, tutaj tą biedę, ten niedostatek i tą chęć odbudowania bardzo szybko, żeby Żeby to nie wpłynęło też negatywnie, żeby, żebyście za dużo nie chcieli, e, niż możecie uzyskać. Natomiast e, potencjalny wynik to jest król denarów, to jest, słuchajcie, stabilizacja finansowa. Także małymi kroczkami na pewno dojdziecie do, do, do sukcesu, do tej równowagi, którą tutaj widzę po tej porażce, która miała wpływ na wasz dom rodzinny, na waszą rodzinę czy na wasz związek. To wszystko jest tutaj do uratowania. Mamy kartę umiarkowania, mamy kartę przemyślenia rozsądnego podejścia do finansów i mamy powrót do, równo, do stabilizacji, tak? Także bardzo fajne czytanie. To, co macie w karcie rady, to jest również spojrzenie na pewne, na, na pewną perspe- na pewną sytuację z innej perspektywy. Zobaczcie, tutaj nawet te pieniądze się sypią, żeby może nie patrzeć tak na te pieniądze. Cieszyć się z tym, że wróciliście do pracy, że jest, że jest progres, a nie żeby jeszcze więcej zarobić tutaj niż, niż możecie, tak? Tutaj trzeba na te pieniądze spojrzeć z innej perspektywy. Pieniądze szczęścia nie dają, oczywiście bez pieniędzy, bez pieniędzy żyć nie można, ale tutaj macie również kartę diabła, także tutaj będzie Was kusił być może, żeby coś kupić, żeby te pieniądze przeznaczyć na coś, co nie jest jakby takim priorytetem. Też taka jest możliwość. Moi kochani, jeśli się Wam podobało moje czytanie, zapraszam Was do słuchania moich kolejnych filmików. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Życzę Wam miłej soboty. Do usłyszenia, pa pa.